Halo? Halo, ładuje się czy nie?
Halo? Halo, gro?
Dobra, Cyjan, powodzenia w wyjściu.
Voy a la playa, había subido la marea.
Gdzie ty jesteś? Cyjan, przejdziesz to czy nie?
Kwa. Kwa.
E, możemy mu iść chyba pomóc, co? Co, Cyjan, masz już przejście? O, patrz!
O nie.
Nie pchaj się.
Pół metro.
Zrób mi miejsce, frajerska chmuro.
O, chyba tu, dobra. Oj! Panie, ja stąd idę. Nie, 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 do widzenia, róbcie sobie sami.
O kur...
A, to jest bot! Nie, tam nie idźcie. Dobra, S, wlazłem. <laughs> Nie! Ty k***wa dzbanie jeba! Cyan, zablokuj się o te drzwi, co są otwarte, jak będziesz miał lód na nogach. Widzisz tutaj u mnie? Blokuj się o nie.
Dupa.
To nie tak. <laughs> Teraz, panowie, mamy super ultra zadanie. Musimy wejść tam na górę. To jest dziura w dachu.
Co ja nocą się? Patrz, to się tak...
Łysy! To jest łysy! Nie, nie, nie. To masz miniaturkę już. Mam trzydzieści F P S-ów na najniższych ustawieniach. Co jest tą grą? A mam komputer z trzy tysiące złotych. No, wytłumaczy mi to ktoś? Nie, to jest...
To miejsce zostało przejęte przez krewetki.
Mirox?
Krewetki.
Co to jest?
Ołówek.
Co? Kim, kim, kim ty jesteś, ołówek?
To jest Tonson pewnie. Cześć, cześć ołówek Tonson. Ołówek Tonsona, o.
Co?
Ołówek Tonsona.
Nie dawaj do Fortnite'a wbiję.
Ty, tylko ołówek gada.
Ołówek.
Ale on jest lepszy ode wszystkich, więc beka troszkę.
To nie mój ołówek, no.
Najpierw twój ołówek przyszedł, Tony, później ty.
To mój ołówek.
Szkoda gadać.
Ale to mój ołówek.
<laughs> Tobie zabrali. Tony ci zabrał ołówka.
Tony, czemu mi ołówka zabrałeś?
What is this?
No też się chyba. Mało jest.
No, zostawiłbyś to.
Nie rozumiem, co to jest.
E, dwa razy spacja.
This is crack.
A teraz zacznę jak Tazor. Przestań dławić się narządem płciowym twojego ojca.
Kajlek, przestań dławić się narządem płciowym od twojego ojca.
No widzisz, Kałach to jest ulubiona broń Tonego. Tony go kocha.
A kogo Tony nie kocha?
<laughs> Jego ołówka. Ej, Tony, to jest twoja ulubiona pompa, oddech smoka.
Disgusting!
Tam
Kurwa, dobra, idę, bo ja mam snajpę, tylko wejdę na górkę do strefy i ze snajpę.
Dzięki Tonson za budowanie.
Tak, to Tonson. Jakaś gra rolniczy utwór, co do... A, bo to bar. To jest bar, dobra. To są zarazem twoje ulubione siedzenia. Króla, dosłownie.
No, było fajnie.
No ja w ogóle nie zauważyłem, że szary są wszedł.
No, cichy skurwy.
O, cichy Tonsona, o, to dobre.
O ty chamie, nie.
Nie!
Nie shipuj mnie z nim.
No, serio, złoty pistolet.
Dobra, chowam cię.
Markal, Markal, patrz o, patrz o, patrz o. I w krzak. Pod piach i w krzak.
Mam meduzę. Ej, mam meduzę.
I siedzimy tak, chodźmy tu wszyscy. Okej.
Ja pieprz, to jest taka puści taktyka teraz.
A żebyś wiedział.
Kawałek pustyni jest, więc możemy strefę dostać. Na luzie.
Oby.
Módlmy się. Karnister, ja wleję, ja wleję.
Nie lej na mnie.
Wy zostaliście go na dwóch typów.
I macie dwa na dwa, bo se lutulujecie, nie?
Dobra,
Strefa, strefa, strefa,
Kurwa gamon.
widzę, widzę, widzę.
strefa!
Na, uciekaj, Cyan!
Mam cię, mam cię.
Kolapsuj, kolapsuj, dobrze, dobrze, dobrze.
Jan, dawaj go,
Kolapsuj,
Do strefy idź
dawaj go.
kolapsuj!
Patrz, jak jest spocone, zobacz, co to jest.
Proszę.
Ile on ma tych materiałów, kurwa, nieskończoność jest.
Dolki metalowe, mo tutaj jest.
Po mnie miał fula.
Zostaw, zostaw to na czas, na czas!
Nie miał fula wszystkiego. Na czas go robi. To on musi wyjść.
Na górze, na górze, na górze jest!
To buduj gór.
To jest Cyan, on nie umie Fortnite'a, wiecie?
No właśnie,
Ja
Zabuduj
nie umiem
pierni.
go!
budować na klawiaturze, no.
Tony trzyma mnie za rękę!
Makral... Boję się.
Ła! To bolało.
Hej, witaj na imprezie. Potrzebujesz plecaka odrzutowego. Proszę. O ile się nie mylę, jeśli Galactus nadal będzie tak szybko pochłaniać punkt zerowy, e, całkowite załamanie rzeczywistości nastąpi za... Nieważne, chodzi o to, że musimy ruszać. Umiesz prowadzić busa bojowego, nie?
Dobra, pora na copyright. Czy jakoś tak to się nazywa? Copyrighty? Tak dobrze mówię?
To ja...
Copyrighty time. I już, już po monetyzacji.
Ściszyłem muzykę, ale dajmy głoś nawet co do...
Aaaa!
Akurat na górce jest w tym drzewie.
Ta? O, widzę. No Cyan, no! Ej, nie wiem, nie chce mi się już.
<laughs>
Dwa mecze i koniec. Już mi się nie chce. Odechciałem. A z drugiej strony nie mam co robić.
Jezu!
A zobacz. No i nad nią jest tego. E, jak to jest napisane masz? C jest czy jak?
Ale powiedz tak. O Chryste, panie.
Przestań tańczyć! Przestań! Copyright to jest. Przestań tańczyć! I chuj. I tylko chuj w tym saksofonie gra.
No, to moja ulubiona emotka. Jakbym miał to z sezonu czwartego.
To jest ulubiona fotka Markala. Simpa małego.
Czekaj. Yy, tego zrób. Live, yy, live'a.
Nie zrobię live'a ci z Fortnite'a, wstyd.
No dawaj, zrób.
Nie. Nie zrobię.
Zrób.
No co nie to
Zrób, Cyjan potrzebuje reakcji na odcinek. Jak to są...
Ja pi...
Już ty mi Rickrolla kupisz, jestem przekonany. On mnie zrickrolluje.
Nie no, kupiłem ci Never Go... Nie, nie Never Gonna, jak to się nazywało?
Ne, nie ci... Last Forever. No.
Last Forever, no, no.
Ej, dostałem. A nie. Wiedziałem. Wiedziałem! Nie oddam ci za to. Nie oddam. Nie oddam ci za to. Nie oddam. Ja tylko na chwilę tą emotkę założę, bo ja jej nie będę używał nawet, bo mi wstyd.
Bob zostaje zrikrolowany w Fortnite.
Patrz. Patrz to.
<laughs>
Cio. Ci pokażę, k***a, czekaj. Ja.
De facto to za latające dywany.
Musi mi się wczytać tego grafika do końca. Jest, to są U F O, uważajcie, bo one was mogą porwać. Nie, porywają mnie!
Bo ukradli nam Tonsona.
Cyjan! Cyjan! Cyjan!
<laughs> Wyrzucili go do morza. <laughs>
Wywieźli mnie do lasu.
Nie!
Au!
<laughs> Porwali Cyjana. Co tam się dzieje?
Nie!
Ej, ale Mirox, nie leć za wysoko, bo jak nas ro-, nie? To umrzemy.
To polecimy nad wodą.
Do strefy i ląduj, do strefy i ląduj.
Ej, tutaj mamy ognisko, Tonson, weź sobie.
To jest zje... Mirox. Nie latam z tobą. W dupę se to wsadź. Tam. Tam już go nie ma.
Na dole jest. A!
Skoczył.
To jest R P G!
Powaliłem jednego. E, ty weź, bo ja nie umiem budować.
O! Enemy widzę tam, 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 tam. Biega sobie. Mirox! Wiesz, ile my mamy H P? Czemu do niego na... Ląduj!
No ląduję.
Szybciej ląduj.
<laughs> Nie mogę.
Lecimy na geje, lecimy tym razem. A roz... Nie, ja z nim nie jadę, on jest pijany.
Nie.
Siadaj.
Patrzę, w jakim stanie to auto, to nie.
Masz jeszcze sześć...
To już kurwa...
Dobra, tu jest nowe auto.
Dobra, chodźcie do lasu, wylutujemy.
Ej, czekaj, nie, Cyan, nie wchodź.
<laughs> Co?
No i co ty robisz?
Jakie kontrolki na padzie, co do... O Chryst, czemu to takie jest?
Tonson.
Możesz? I lecimy na...
Wiecie co?
Chodź, ej, Mirox, ostatnio...
Sklepowa.
Nie, ostatnio tam byliśmy i się udało. Pa, zobacz gdzie. Pamiętasz?
No widzę, widzę, wiem.
Nie, Mirox nie bierze auta.
Biorę auto. Wsiadać. Dostał.
Dobra.
Nie ma kewa.
Leży, leży, leży!
Lewo.
Leżą? O!
Ej, powalili się.
Gdzie oni są w domku? Ej, dostałem, dostałem crita, oni są od... To ja nie wiem.
On ma jeden H P, on ma jeden H P.
A ja mam zero H P.
Przeszukuję.
Ej, granaty lecą. Ma ktoś aptekę?
Widzimy go.
Yes!
Wygrać.
Kto go zabił?
Cyjan.
A widziałeś to, co ci przysłałem?
Boję się. No ale idę zobaczyć, no. O kur... jest coś. Jakiś link podejrzany. Dobra, ja wchodzę w tego linka podejrzanego. Wirusy. Pewnie będzie Rickroll. Skąd ja to wiedziałem? A tutaj masz U F O.
Ale ja nie chcę U F O.
<laughs> Od kiedy? No stary, my te...
Ej, bo enemy na lotnisku.
Teraz, wiesz, że teraz to, co my gramy, nie? To zobaczymy za rok w, na jego kanale, nie?
No, najnowsze rozgrywki z Fortnite'a.
To, to wiesz, to już będzie sezon czterdziesty. Czy nie, to będzie sezon, sezon ósmy, yy, rozdział czwarty. Tak będzie.
Are you sure about that?
Sezon ósmy, rozdział czwarty.
No ja ci mówię, że ja wtedy to wstawi dopiero.
Łatwo. Ej, dobra, robimy tą szczelinę?
O k***, co, wy, co ty grasz, Mirox?
Fortnite'a.
Ej, Mirox, a że ty nie masz czasem raka?
Nie.
Przecież twój brat sam w to grał z nami.
Ej, do ilu sam z nami grałeś?
Co? Kto?
Ty.
Ja?
Tak.
Byłem wtedy młody.
Zdjęty ma jeden kewlar, powalony.
Nice, gitara Cyan. Piękna robota.
Drugi tak samo osłona padła.
No ja im też wiem o co chodzi.
Drugi powalony. Ace.
Okej, co zrobiłeś?
Wszystkich załatwiłem. No akurat y, może na kreaturze pogram, to łatwiej.
Dobra, chodźcie, podejdziemy, podejdziemy, zjedźmy na strefę, dobra?
Bo jeden jest na U F O.
Gdzie jest U F O? A, to walimy U F O. Dostał minus dwadzieścia dwa, ale beka. U F O mu padło, już nie walcie w U F O. On wyszedł z U F O. On na launchpadzie się wystrzeli, tutaj leci. Dwóch. E, tam, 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 tam są. U F O już zaraz pada.
Dostał za siedem.
<laughs>
Zabity.
Dobra, nice!
Dobity. Ostatni, kilofujemy, kilofujemy.
Nie kilofujemy. R P G ma.
R P G.
Ja go palę. Leczy się.
Też się leczy.
To jest tryhard, on może nas porobić, nie?
Nie ma kewa.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, u mnie, u mnie. Zabudował.
Zabiłem go, stary! Jak w niego...
O, dzięki.
Zabiłem go i miałem laga. Ja mówię, co się stało? Ja nie wiem, czy, czy był koniec, czy nie. Ulubioną miejscówkę nie polecimy. Ale co powiecie na koci kącik? Byliśmy ostatnio i było fajnie.
Tak nie do końca.
Nie no, wygraliśmy na kocim. No to co, na zalew chcesz jechać?
Co dobrze?
Na sklepową czy na zalew?
To powiedzcie na tą wyspę.
Co tam jest? No dobra, ja, ja tam nigdy nie byłem, lecimy.
Jakiś domek.
Niech będzie.
Ja sam nigdy nie byłem.
Ty dolecieli, kurde, skubańce.
Kurde, jestem dużo za wysoko.
To a powiedz, spójrz na mnie lepiej. Ja na fabrykę. Mebli Bodzio. Fabryka mebli Bodzio.
Pamiętajcie, jak, jak się rozwala ściana, to wtedy...
Kup taboret, kup taboret, kup taboret.
Wyłowiłem dwie, dwie rzeczy, w tym fioletowa strzelba i snajperka.
No kup!
Ej, tylko ja mogę.
Fabryka mebli Bodzio. Kup taboret, kup taboret.
Strefa? Idealna.
Ja pier...
<laughs>
O Chryste.
Chłopaki.
Może, może miejscówka cool. Tylko że umrzemy od strefy.
Chłopaki.
Ej, elo, się obołybę zrobiłem.
Zgadnijcie, co było w krzakach.
<laughs> Co do...
Tonson.
Rek, rekin. A!
<laughs>
Porwał mnie! Pomocy!
Tonson.
Pomocy!
Ale to ty nim sterujesz.
Ja...
Ej, czekaj, mogę go złapać?
Ja pomóż mi! Ja pierdolę.
O kurde, misklik. Łap go!
Zabierz go!
Łap go, Tonson, na wędkę!
O, o! What the fuck? What the fuck? O, o!
Uratujecie Tonton!
Słychać cię teraz, kretynie. Co zrobiłeś? Jak?
No chłopaki, udało mi się! Jestem najlepszym kierowcą!
No, szybciej. Skacz! Jak?
O! O!
Help me!
Siema. Fabryka. Ej,
Małpiszony, nie lecę z nim. Jest upośledzony.